Dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie za tych zielonych liści, które już zapewne bardzo wyraźnie mówią, czym się dzisiaj zajmiemy. Czyli dzisiaj będzie zaległy temat o zielonych perfumach. Zaległy, ponieważ ta zieloność niedługo już nam się skończy. Jutro będzie chyba ostatni dzień z taką wysoką temperaturą około trzydziestu stopni, a potem pewnie już się zacznie opadanie zieloności, więc analizowanie zielonych zapachów będzie trudne i mało, mało fascynujące. A ja chcę ten temat dla Was zrobić, bo okazuje się, że jest ciekawy, dlatego tyle mi to czasu zabrało, że czytałam informacje, przeglądałam materiały prasowe, ciągle mi brakowało jakiegoś takiego uogólnienia, jakichś takich powtarzających się nut, bo zawsze, zawsze coś takiego się pojawiało. Pomyślałam sobie, że może tym razem nie ma nic powtarzającego się, ale znalazłam w tych perfumach, które ja roboczo nazywam zielonymi. Bo to są perfumy, zielone perfumy z mojej półki, czyli albo w zielonym flakonie, albo w zielonym kartoniku, albo z jakimś zielonym koreczkiem, albo właśnie zawierające zielony płyn w środku. W tych perfumach pojawia się jednak, jak się okazało, motyw przewodni. One są, powiedzmy, dość różne. Głównie są tak jakby trzy motywy przewodnie, ale one są tak zaskakujące, że warto je odnotować. Pierwszy, najważniejszy motyw, który przewodni, który wytropiłam i taki najliczniej pojawiający się, to jest właśnie nie liście, nie zieloność, nie herbata, nie liście pomidora, ale drewno i piżmo. I znajdziemy je. I teraz pomagają mi okulary. W takich prostych perfumach Celebre Ice, Avona, w takich perfumach jak, no to jest bardzo ważny zapach, Paco, Paco Pour Homme, O, czyli woda, rodzaj lżejszej wody, takiej bardzo znanej wody, bardzo prekursorskiej, innowatorskiej, ale dzisiaj już będącej klasykiem. Mamy jeszcze bardzo ważny i ciekawy zapach, który zniknął z rynku, a który ja bardzo lubiłam. Exclamation Eye Coty'ego. Bardzo ciekawy i owocowy, i drzewny, i kwiatowy, i odrobinę zielony, bo zawiera i owoce, i frezję. Bardzo ładny zapach, ale chyba się nie przyjął na rynku. Co chyba jest, już jest normą i regułą, że te takie naprawdę ciekawe zapachy prekursorskie gdzieś znikają, ale nie wątpię, że pojawi się w nowej odsłonie, być może w jakiejś marce bardziej zacnej, która zdecyduje się na przykład pod, zainwestowawszy w kampanię jakieś duże pieniądze, zrobić coś nowatorskiego, a to może być powtórka z rozrywki, tak mówiąc nieładnie, bo w perfumach to jest teraz dość powszechny motyw. Ale wracając do zielonych, Touch of Spring firmy Lacoste, no zieloność jak najbardziej.
Nikt nie będzie tu dyskutował. Co my tu jeszcze mamy? Carven Homme. Bardzo ciekawy zapach. Mało znany, ale tym bardziej warto go pokazać. Taki klasyk męski, trochę wetiwerowy, trochę koloński. Tam jest troszeczkę lawendy, ale przede wszystkim jest taki, no, taki rasowy, taki stylowy. No i Eau de à la Vie Yves Rochera. Ten oto ładny zapach. I warto jeszcze wspomnieć Woman of Earth. Mało znany dzisiaj, ale bardzo ciekawą reklamą został promowany, taką, z takim pozytywnym przekazem. Bardzo podobała mi się koncepcja reklamowa, ale no, Avon zmienia te, te produkty bardzo często. No, taką ma strategię. Dobrze na tym wychodzi. Kolejna ważna cecha, bardzo ciekawa, która naprawdę bardzo często pojawia się w perfumach, cecha perfum z zielonym motywem, to jest cynamon. I tak mamy cynamon w bardzo ważnym zielonym pachnidełku Jardin sur le Nil Hermesa. Mamy cynamon też mm, w takim ciekawym zapachu Girl. Ja go mam na Instagramie, to jest próbeczka. To nawet nie jest miniaturka. I na Instagramie napisała mi komentarz do niego Wiktoria Minia, która też robi perfumy. Taka kreatorka niezależna. Zaglądnijcie na mojego Instagrama, zapraszam, za, zasubskrybujcie. Aha, obserw- tam się obserwuje. I zajrzyjcie na to. Ona uważa, że to jest świetny produkt. Wpadł mi w ręce przypadkiem. Bardzo ciekawa koncepcja, taki młodzieżowy, z młodzieżowymi motywami, ale, ale koncepcja zapachu bardzo, bardzo taka świeża, nowatorska, ale brzmi znajomo. Bo tak są robione zwykle wielkie perfumy. Gdzie jeszcze mamy ten cynamon. Męskie perfumy, po raz kolejny. Ted Lapidus Ted, też stary zapach, ale warto odnotowania. Hmm. No nie wiem, też mam wrażenie, że zniknął z rynku. Może trzeba było sprawdzić, ale nie wiem, może wy sprawdźcie, <laughs> jeśli możecie, czy on jeszcze jest w sklepach. No i jeszcze raz wspomniany Carven Homme, bo poza tym nutą drzewo, no, drewno, piżmo, jeszcze jest tutaj właśnie cynamon. To jest bardzo, bardzo ciekawa rzecz, że właśnie być może tą zieloność trzeba rozbić takimi wyjątkowo albo słodkimi, albo wytrawnymi, albo takimi wręcz animalnymi nutami. To jest dla mnie, to dla mnie było zaskoczenie duże. Innym ważnym składnikiem perfum zielonych jest osmantus. Odsyłam Was do mądrych ksiąg. Ja osmantusa nie wąchałam, a przynajmniej nie wiem, że wąchałam. Nic mi na ten temat nie wiadomo. I on jest, powtarzam jeszcze raz, zapach Touch of Spring i zielony wykrzyknik, exclamation eye.
No i myślę, że takim y, ostatnim, najważniejszym motywem w zielonych perfumach jest frezja. I frezja rzeczywiście wydaje się najbardziej oczywistym składnikiem, bo ona ma motywy i kwiatowe, i takie łodygowe. Frezja w ogóle daje taki, taki efekt zapachu kwiaciarni, takiej trochę wody, trochę czegoś zielonego. I ona też często się pojawia właśnie w tym zapachu Girl, o którym mówiłam. Nie wiem, skąd go wygrzebałam. Wygrzebałam exclamation I. Mm, tu przewracam Vie Privée Yves Rochera, bardzo znany, chyba wszyscy znają ten produkt. No, Yves Rocher miał takie świetne pomysły na te flakony. Bardzo, bardzo, bardzo zabawny. Taki kwiat. Vie Privée i jeszcze Pure Morning. Właśnie tego jeszcze nie omawiałam dzisiaj. Marco Polo. Taka ciekawa marka ze średniej półki, ale nie takie znowu bardzo tanie produkty. Godne polecenia, bo często te właśnie ze średniej półki produkty są bardzo nowatorskie. I, na... I jeszcze chciałam Wam powiedzieć, że w produktach, w niektórych produktach Yves Rochera są bardzo ciekawe nuty. Na przykład Nature, gdzie on jest? O, to jest taki typowo też zielony zapach. Tutaj są takie nuty jak mięta i mech dębowy. Bardzo ciekawe rzeczy. Co jeszcze tutaj mamy? Bulgari Pour Homme. To jest jeden z pierwszych zapachów tej marki i naprawdę w ogóle się nie zestarzał, w ogóle nie jest produktem jakimś takim oklepanym. Polecam Waszej uwadze. On jest taki herbaciany. Bardzo ładny, wytrawny, dyskretny zapach. I jeszcze mamy Pur Désir de Lys, czyli yy, powiedzmy lilia. I tutaj jest poza lilią jeszcze właśnie to piżmo. I ono będzie ciągle wracało, jak widzę. Mamy jeszcze Chanson, też jest niewątpliwie to produkt zielony, Chanson d'Eau. I poza tymi kolońskimi nutami tu mamy jeszcze jaśmin, ale też właśnie wspomniane drewno i zieloność idąca od bazylii. Ale słuchajcie, te najsłynniejsze perfumy zielone, one są podobnie jak najsłynniejsze dzieła literackie. Najsłynniejsze dzieła literackie, najsłynniejsze filmy nie są nigdy do końca ani kryminałem, ani romansem. To wszystkie jakby ważne motywy się tam mieszają i podobnie jest w perfumach. No na przykład taki Be Delicious, który ma przecież tych wersji już kilkadziesiąt. To jest So Intense. No i tak naprawdę jest tak trudny do zdefiniowania, niby zielony, a w sumie jabłkowy, owocowy. I nie ma w nim właśnie tych słynnych przewodnich nut z pozostałych zielonych flakonów. I podobnie jest z Neblidą, która też jest zapachem wybitnym. Też w niej trudno wskazać takie bardzo, bardzo typowo zielone produkty i tu jest bardziej, moim zdaniem, więcej czegoś słodkiego.
Wiem, że ten zapach ma swoich fanów i no, chyba wyrosło nawet te, te, takie drobne fankluby wokół niektórych zapachów i ten chyba jest taki właśnie, ma bardzo wielu, wielu fanów właśnie wśród blogerów. Kiedyś miałam okazję rozmawiać na jednym ze spotkań autorskich i, i widzę, że właśnie młode osoby, chociaż zapach już jest na rynku bardzo długo, ciągle go odkrywają i cenią i odnajdują w nim coś wartościowego. Jeszcze chcę wskazać Celebre Ice, to są też te typowe nuty, które już wymieniłam. Yves Rocher Nature. Nature, taka jest pisownia, Nature ma kilka wersji, jest właśnie Desir bodajże, Nature to jest ten i ten, są dwie różne, dwie różne kompozycje, a chociaż podobnie się nazywają i flakony są zbliżone. Eau de Campagne, już kiedyś mówiłam o tym produkcie, taki z liśćmi pomidora, zieloniasty i tak dalej. Oczywiście Yves Rocher dalej po raz kolejny, no bo oni w tych zielonych to wręcz to jest jakby ich znak firmowy. Fraîcheur Vegetal D i tu ja mam trzy produkty. Caprifolium, czyli Chèvrefeuille, zielona herbata i bambus. I na koniec chcę Wam pokazać dwa produkty. Polską markę Poleny Ewy Klaudia, moim zdaniem troszeczkę przypominający zapach chyba Manifesto, ale już nie potrafię tego stwierdzić, ponieważ zapach niestety już się bardzo, bardzo zestarzał. I taka ciekawa rzecz, to jest flakon, który chyba kiedyś był beżowy, ale z zielenią. Ja Wam to pokażę na tle papieru. I on rzeczywiście jest taki lekko zielonkawy. Adrien Vittadini. Taka marka, bardziej znana w Stanach, ale u mnie jest. I słuchajcie, ja ją mam też bardzo, bardzo długo, w ogóle się nie zestarzała. I tak to jest, że jedne perfumy się starzeją, a inne nie, bez względu na atomizer. Bo bywa tak, że z atomizerem się starzeją bardzo szybko, a te jest atom, bez atomizera to oczywiście to wiadomo, to po pół roku no już właściwie są takie no mocno zmienione. I to tyle, co ja mam u siebie z zielonych perfum. Jestem ciekawa, jakie Wy lubicie i cenicie perfumy zielone. Yy, I co cenicie w tych perfumach zielonych? Czy zieloność właśnie, czy to przełamanie konwencji? Yy, Porozmawiajmy póki czas o zielonych perfumach, bo niebawem już będzie ciężko na ten temat rozmawiać, będą tylko nuty ciepłe albo szyprowe. Dziękuję Wam za uwagę i życzę Wam samych miłych wrażeń zapachowych. Pa, pa!